Ogromnych emocji dostarczył amatorski turniej piłki nożnej halowej. Zawodnicy grali systemem 3+1, czyli trzech zawodników w polu plus bramkarz, do tego dwóch rezerwowych, łącznie maksymalnie 6 osób w drużynie. Celem sportowej rywalizacji była integracja środowiska piłkarskiego i popularyzacja form aktywnego wypoczynku oraz propagowanie sportu.
Uczestnicy przyjechali głównie z miasta Dębicy, ze szkół ponadgimnazjalnych, głównie z Ekonomika i z Jagiełły są dwie drużyny. I reprezentanci chyba bodajże Kwiatka też się pojawili.
Głównie razem z bratem, który jest ode mnie 12 lat młodszy, myśleliśmy nad zorganizowaniem czegoś dla młodzieży, zwłaszcza po, można powiedzieć, dobie koronawirusa, żeby troszkę się poruszać, troszkę też spotkać się z rówieśnikami. Wszyscy uczestnicy już pytają o kolejne turnieje, które gdzieś w planach mamy, gdzieś nam się rysuje ogólnie szerszy plan tutaj działań dla młodzieży i okolicznych ogólnie osób. No powiem szczerze, że liczyliśmy na większą jeszcze frekwencję, także musimy sobie przeanalizować aktualną sytuację, jak to wyglądało, jak wyglądał proces rejestracji, proces też marketingu, czyli ogłaszania, informowania osób o turnieju i na pewno będziemy planowali kolejne.
Cieszę się, że bardzo dużo młodych osób bierze właśnie udział w tym turnieju. No i w finale reprezentacja Jagiełły co prawda przegrała, ale walczyła bardzo, bardzo mocno i bardzo dzielnie. Na pewno tą inicjatywę trzeba wspierać i my jako powiat na pewno turnieje wszelkiego rodzaju, czy piłki nożnej, czy siatkowej, czy tenisa stołowego, ale również szachów zawsze wspieramy.
No, fajna jest zabawa, tak? Na przykład my z kolegami ze szkoły, z technikum, wczoraj się zgadaliśmy, że fajnie byłoby wystąpić w takim turnieju i po prostu dobrze się bawić, więc potraktowaliśmy to po prostu jako bardzo dobrą zabawę i bardzo jesteśmy zadowoleni.
Przede wszystkim sport to zdrowie, to wiemy nie od dziś. No i super forma rywalizacji. Spędzenie sobotniego przedpołudnia, tak naprawdę, bo jest godzina 13, <laughs> idziemy do domu. No i co? I możliwość poznania nowych ludzi. Dużo, bardzo dużo korzyści. A w naszym przypadku jeszcze wygrana, także żyć nie umierać.
Turniej odbywał się w atmosferze fair play. Wszyscy świetnie się bawili, mogli skorzystać z ruchu, a jak wiadomo, w tych czasach pandemicznych ruch jest jak najbardziej wskazany. Walka była zacięta, ale toczona w atmosferze, tak jak powiedziałem już wcześniej, fair play, bez złośliwości, w radosnej atmosferze, wszyscy uśmiechnięci.
Bardzo ciekawie, grzecznie, przede wszystkim bez urazu, bez kontuzji, bo bardzo często po tej całej pandemii, w tej chwili u nas nie widzę w szkole, dużo jest takich, już chłopaki, jest dużo, dużo takich urazów, kontuzji, no bo po prostu mięśnie nieprzygotowane. Mogę tylko tyle powiedzieć, że cieszę się, że drugie miejsce, po pierwsze, no złoty medal to zawsze cieszy i mobilizuje. Ale myślę, że podziękuję również chłopakom za to, że wszyscy tutaj się zmobilizowali, przyjechali i taki piękny turniej zaliczyliśmy kolejny.
Pula nagród wynosiła aż 2000 zł. Za pierwsze miejsce zwycięska drużyna zgarnęła bony, złote medale oraz puchar drużynowy. Na amatorski turniej piłki nożnej halowej zaprosili organizatorzy Dawid i Michał Kozak, główny sponsor imprezy Powiat Dębicki oraz pozostali sponsorzy.